Odważ się wstąpić do strefy. Rączka Stalker.
Witajcie, tu Rączka i kontynuujemy przechodzenie Metro 2033.
Впереди самое серьезное. Ты командуешь штурмовой бригадой. Борис, Степан, вы прикрываете этого шута. Артем, Володя, вы со мной.
Jak dobrze pamiętacie, jesteśmy
За дело.
Давай, давай же!
w D6.
Ух ты, какая любопытная штуковина. Жаль, сломанная.
Все чисто.
Чтоб тебя, трубогрыз! А куда нам так торопиться, товарищ полковник? Может, это самое, перекурчик объявим? Такая нервная работа.
<laughs> Może przerwa na zapalenie?
Потом перекус бывает.
Все чисто.
Вперед, воины мои. Вас ждут великие дела.
No, takie wesołe, wesołe, prawda, dyskusje.
Великие дела. Мне кажется, что мой след в истории будет больше похож на мокрое пятно.
Tak dawno, wiecie, nie grałem. To jest generalnie mój powrót do rozgrywki od grudnia. O Jezu.
Тут кто-то совсем новый скелет обронил. Может, возьмем с собой? Ну, на брелки.
Tutaj ktoś zostawił całkiem nowiutki szkielecik.
Ульман, хватит балагурить.
Może weźmiemy go na breloczki.
Вернемся домой, будешь зубной щеткой сортиры чистить.
Да, товарищ генералиссимус, так точно.
<laughs> Oj, powiem wam szczerze, że nawet nie bardzo pamiętam te momenty.
А вот и первое задание. Артем, ну-ка, пощелкай выключателями.
Aha, mam ten.
Не, я не пойду. Там А темно и Б страшно.
Tam A jest ciemno i B jest strasznie. O kurde. Nie pamiętam naprawdę tego momentu. Tam później chyba gdzieś jakieś wrota się
Вот дерьмо.
Эй, поаккуратней с выражениями, солдат.
zamykałem czy coś.
Это не выражение. Это сама субстанция. И я в нее вляпался.
<laughs>
Но это на счастье. <laughs>
Нет, это дурная примета. Если тут есть помет, значит, его кто-то метнул.
Jeżeli są to odchody, to znaczy, że ktoś musiał je zostawić.
Держать линию.
O, panie!
Что ж, лучшая оборона — это нападение. Владимир, Артем, не суйтесь в пекло! За мной!
No to idź, panie, bardzo chętnie. Zaraz. Trzy strzały. No co ty gadasz? Już mi się naboje skończyły? Skąd? Ja tu w ogóle... A.
Все спокойно.
Dobra.
Товарищ полковник!
To rzeczy, pułkowniku.
Не могу сражаться в такой рабочей обстановке!
Nie mogę walczyć w takich warunkach.
Тут воняет так, что уже нюх отбило!
Śmierdzi tutaj tak, że już nie mogę nawet wąchać tego.
I se idzie, no. The fuck. A tu jest niewesoła rzecz, bo mi się naboje kończą. Przynajmniej te zwykłe. Dobra. Jest tu jakiś... Nie wiem. Gdzieś tu był, pamiętam, atak, prawda... A tu noże mamy jeszcze. O, to żem trafił. Dobra! Co się będziemy... Już. Sio, sio.
Боже мой, как бесхозяйственно! Это ж сколько грибов-то тут можно насадить!
Tyle miejsca się marnuje, a tyle grzybów można by tu posadzić. No, grzyby grzybami, a to najpierw trzeba, prawda, przeżyć. No będzie jeszcze jeden atak. No musi być, no musi. No na pewno stąd będą skakać też. No zgadłem, no będą. No. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. No. A nie, stamtąd. Nie wiem, czy chcę marnować te naboje. Oż ty, panie, masz po ryju. A, kurde. A to jeszcze mam. Wiecie, człowiek nie gra chwilę i już się nie może odnaleźć. No, ja tu was wszystkich.
Дважды не умирать.
No. Dobra, chyba w końcu dotarliśmy
Мы их уделали. Надо же.
do czegoś sensownego. Nie podoba mi się to.
Осторожно.
Ostrożnie. A tu jakiś nowy. Hell.
Боря! Борис! Что это? За что? Что ж ты? Степан, оставь его. Поздно. Нам пора.
No i cóż.
Ублюдки косорылые! Боря, памятью твоей клянусь. Не успокоюсь, пока их не изведу.
O, kolejny etap.
Piesiera.
Еще один человек погиб, чтобы помочь мне. Как мне отплатить умершим за их подвиги?
Pieczara. Kolejny człowiek umarł, aby mi pomóc. Jak mam odpłacić się martwym za ich czyny?
Так, впереди насосная станция и резервуар для сточных вод. Надо вскрывать дверь.
Dobra, więc mamy przed
Дайте мне пару минут.
Покажи класс.
sobą stację.
Так.
Trzeba odkryć te... Odkryć, Jezus Maria, co ja gadam? Otworzyć te wrota. Nie, ja sobie naładuję
Еще секундочку.
baterię, bo chyba już wiem, co tutaj się będzie działo za chwilę. Jeśli jeszcze dobrze pamiętam grę.
Готово. Открыто.
Надеть противогазы.
Włożyć maski. No, aż zawiało. Huhu. Się boję, że może mi nabojów nie starczyć. Było bardzo smutne, bo w pewnym momencie
Ульман, проверь.
Чуть что, сразу Ульман.
one się bardzo, bardzo przydadzą.
Несправедливо.
A nabojów nie ma.
Все чисто, заходим.
Czysto, wchodzimy. Ojej, a tego fragmentu nie pamiętam w ogóle. Patrzcie. No, w sumie ostatni raz w Metro grałem, no... <clears throat> Tak z 2-3 lata temu. Także tych końcowych etapów to tak cienko.
Ну и что теперь?
Co teraz?
Там внизу есть проход.
Na dole jest przejście. Musimy iść tam.
Другого выбора нет.
Nie ma drugiego wyjścia.
Двинули по-тихому.
Łoż ty panie. Muszę uważać z amunicją. To bardzo. Jezus, skąd oni wszyscy się wzięli? O panie, ja ci dam. Noż co za skurczybyk cholerny. Ja ci dam, ty się nie podgradaj tak do mnie. Kurde, no. A masz. Okej.
Все сюда!
Wszyscy tędy.
Аккуратнее, мужики, аккуратнее. Проклятие, огонь!
No. Jak?
Skąd? Skąd wyście się bierzecie? Chodź tu. Ty gnoju jeden, ty. <laughs> Przyznam wam szczerze, że po raz pierwszy chyba w Metro używam noża. Nie przypominam sobie, żebym wcześniej musiał go wykorzystywać w walce. Czemu oni nie strzelają?
Все сюда!
Dam, dam. Skurczybyki jedne. Dobra, błagam, niech tam będzie amunicja jakaś. D6, proszę bardzo. Proszę bardzo, są wrota. Wszystko jest. Co tu mamy? No, dobra. Wstęp wzbroniony dla...
Вот она. Эта дверь ведет в D6.
No.
Мы на месте?
Te drzwi prowadzą do D6.
Похоже на...
Сожри меня, упырь. Она закрыта.
Zamknięte.
Что-то я не удивлен.
Nie jestem zdziwiony.
Тут где-то наверняка есть пульт управления.
Jest tutaj gdzieś na pewno moduł.
Артем, осмотри комнату, живо.
Artem, sprawdź pokój. No i tutaj, prawda.
Артем, с тобой все в порядке? Отлично. Мы попробуем до тебя добраться.
Próbujemy do ciebie dotrzeć.
А ты тоже поищи выход.
Удачи!
A ty także poszukaj wyjścia. Powodzenia. No i tutaj. Oj. Oż ty, podstępny draniu. Tak? Tak, chcesz walczyć? No, giń. Ile... Naprawdę. No. Dobra, wiecie co? Coś czuję, że tutaj znowu będzie... Tak, znowu będzie taka sama sytuacja jak w bibliotece, czyli będziemy biegać rozpaczliwie, próbując nie umrzeć. Wspaniale. O, jeszcze schodzimy do kanałów. No, Uwielbiam po prostu. Para pa pa pa, I'm loving it. To będzie bardzo długa i na pewno bardzo przyjemna rozgrywka.
No! Przecież... Ale jak? O nie, nie dam ci się tak zajść. Dobra, no, zasadniczo to jesteśmy w dupie, bo nie mamy nabojów. Bardzo fajnie. Co to za wynalazek? A, to jest to, co mamy ten. Tego. No. W pierwszych chwilach gry. Chyba. Nie, to nam nie pomoże. No nic, radzimy sobie. Jakoś. Co tam jest tak jasno? O panie.
Артем! Сюда! Слава богу. Живой все-таки.
Dobra.
Степана убили. Степу.
Aha, Stepana jeszcze po drodze.
Тише, тише.
Что за...
Там какой-то звук в тоннеле.
Слышите?
Jakiś dźwięk w tunelu, słyszycie?
Кто-то на нас идет оттуда.
Coś na nas stamtąd idzie. Tu, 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 tu. Kolejka.
Так, так, так.
Это еще что?
Co to takiego jeszcze?
Похоже на автоматизированную систему.
System automatyczny.
Я пойду гляну, что это.
Zajrzę, co to takiego.
Дрянное у меня чувство по поводу всего этого.
I don't... Jak to było?
Все чисто.
I have a bad feeling about this.
Другого пути тут нет, так что вперед.
Nie ma innej drogi, więc jedziemy. No, na to wychodzi.
Следующая остановка — командный центр.
Następna stacja, centrum dowodzenia. Yep, na to wygląda.
Неужели мы нашли вход в легендарный бункер? Я никак не мог в это поверить. Но сколько человек отдали свои жизни, чтобы мы получили доступ к последним ракетам? Стоило ли это их жизней?
D6. Czy rzeczywiście znaleźliśmy wejście do tego legendarnego bunkra? W żaden sposób nie mogłem tego potwierdzić. Ale ilu ludzi oddało życie, abyśmy mogli mieć dostęp do ostatnich rakiet? Czy było to tego warte?
Udanych łowów, stalkerze.